Najzabawniejsze jest to, że dużo ludzi wyjechało ze wsi, tak, do miasta i oni tak przechodzą. U mojej babci w domu to gdzieś tam na strychu jeszcze są i to tak zabawnie dla mnie to brzmi, no dla mnie to jest cały czas, tak? Mam niezłych pomocników i teściowa, i dziewczyny pomagają mi zwijać motki. W mężu mam duże bardzo parcie, bo te krosna wymagały takiej lekkiej renowacji, że tak powiem, odnowienia, więc tutaj w 100% się sprawdził mój mąż. On lubi amatorsko w drzewie tam bawić się drzewem, także tego, że pomógł mi dużo bardzo. No naprawdę. Myślę, że raczej pozytywna jest reakcja, nawet w takiej w dalszej rodzinie u kuzynostwa. A już ciocie wszystkie, które na wsi mieszkają, to oferują mi wełnę. <laughs> Gdzieś jakieś tam stare motki wyciągają, że gdzieś tam jeszcze po szafach pochowane. Zawsze się interesowałam rękodziełem wszelkiego rodzaju, szydełkiem, szyciem, makramą, jakimiś papierowymi sprawami, tak, scrapping, czy jakoś to się tak nazywa, origami nawet, także po prostu mnie to zawsze interesowało. I ta tkanina gdzieś tam zawsze z tyłu po głowie chodziła. Poza tym pamiętam jeszcze mojej mamy, mama, czyli moja babcia, tkała. Pamiętam, jak przędła nitkę. Czasami pozwoliła się dorwać <laughs> do kołowrotka z takich przekazów rodzinnych, tak? Wiem, że też mojego tata, mama i nawet tata, czyli mój dziadek, potrafił tkać na krośnie. No, kiedyś na wsi to po prostu od tego, na tym opierało się tak codzienny byt, no bo to, co było potrzebne, no nie było można tego kupić, więc trzeba było wytkać. Także to gdzieś w krwi chyba tak zostało. To zaczęło po prostu być coraz głośniej o tym w mediach takich lokalnych. I to mnie zaciekawiło i dostałam namiary akurat do pani Danusi. Zadzwoniłam, zapytałam, czy mogłaby mnie nauczyć tkania i jakoś tam się spotkałyśmy, mówiłyśmy się do niej. No i wyszło, że ona się zgodziła i tak zostało. Ta tkaninka utkana na krosnach pani Danusi. Pamiętam, że znaczy taki wielki stres, czy jak to wyjdzie, tak? No bo chyba od tego zależało, czy się pani Danusia zdecyduje, <laughs> czy zobaczy jakiś potencjał, tak? W tym, co ja robię, czy rzeczywiście się nadaje. No i to kilka dni, kilka popołudni u niej spędziłam, tam dojeżdżałam i taka byłam podekscytowana, jak już kończyłam tą tkaninę. <laughs> Szczęśliwa, przeszczęśliwa. I ona później mi zaproponowała właśnie możliwość, tak się akurat to złożyło w czasie, nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest, jak taki projekt Mistrz i Uczeń i No ja się zgodziłam na to po prostu. To ciekawe doświadczenie i bardzo jestem zadowolona z tego. Pierwszego dnia, no to tak, jeszcze mi się to tak dosyć się myliło, tak? Ale już tak na drugi, trzeci dzień to już tak coraz lepiej, fajnie, ja byłam bardzo zadowolona. Wydaje mi się, że dosyć szybko załapałam, o co chodzi. <laughs> O co chodzi? O to, że ta tkanina dwuosnowowa, tak, ma dwie osnowy, jasną i ciemną. I o to chodzi, żeby ją po prostu przepleść między sobą. Żeby na jasnym tle był ciemny wzór, a od spodu, żeby na ciemnym tle był jasny wzór. On już nie jest taki idealny, tak jak to się mówi na prawej stronie, jest troszeczkę taki, jakby to powiedzieć, no taki niewyraźny, aczkolwiek to też można tej strony użyć, tak? Ona jest wykończona. To się wydaje skomplikowane, ale już jak po 2 latach mogę powiedzieć, że ja już tam nie widzę jakiejś tam trudności, tak? Bardziej mnie denerwuje, jak mi się wątek zrywa. Albo <laughs> osnowa. Bardzo mi się podobają tradycyjne wzory, chociaż niektóre mi się wydają dosyć skomplikowane, bo jeszcze nie próbowałam, bo tego jest sporo, tak jak się patrzy w tych książkach, które na ten temat o tkaninach, to jeszcze nie wszystkiego próbowałam, aczkolwiek ja tam zawsze próbuję coś od siebie dodać, tak, żeby to nie było takie typowe odetkanie wzoru, no bo to wiadomo, że no tradycyjne to, no to z tradycji, tak, z tego, że ktoś tam wcześniej utkał, ale też staram się coś tam zawsze swojego. Czasami się wzoruję haftem krzyżykowym, takim monochromatycznym, to tak łatwiej wtedy odetkać jakiś tam wzór. Dla mnie to jest relaks, bo ja się muszę skupić na tym, co robię, żeby policzyć, żeby nie pogubić się, bo później odtykanie mnie czeka, tak? A to już jest dodatkowa praca, trzeba nadkładać. Więc dla mnie to jest duża satysfakcja, relaks, satysfakcja z tego, że coś nowego mi się udało zrobić, no bo tak naprawdę to ja nigdy nie wiem, co tam mi wyjdzie, jak to będzie wizualnie wyglądało, jak to zdejmę z krosna. Relaks, bo po prostu mogę się sobie, no nie wiem, odstresować. Ktoś inny pójdzie pobiegać, a ja sobie przy krosienku postukam. O czym ja marzę? Żeby rozwijać się dalej w tym tkactwie. Nowe doświadczenia, tak. Może kiedyś przekazać to córkom, bo mam 3, to więc może któraś zechce się nauczyć tego też.